Tytuł odcinka Spałem, spałem z Hołownią. Moje <laughs> jed, jedno nocne doświadczenie z panem Hołownią. E, do marszałka Sejmu e, Szymona Hołowni to na końcu filmu chcę powiedzieć kilka e, rzeczy. Natomiast zaczynając ten film, e, to chcę powiedzieć tak, że ja kieruję się zasadą e, jed, mój dekalog to jed, jeden, e, jedno przykazanie. Respekt dla drugiego człowieka. Gdybyś miał respekt do drugiego człowieka, panie Holownia, nigdy ta sytuacja by się nie wydarzyła. No i teraz przechodzimy, dlaczego specjalnie czekałem na, żeby nagrać ten film do takiej drogi. E, rok dwa tysiące czternasty, firma Rossmann w Łodzi, dostaję es em es a. E, godzina siedemnasta, jedziesz z panem, nie pamiętam teraz imienia, ale Hołownią. No i tak mówię, o dobra, fajnie, bo nazwisko takie znane, bo gościu tam z telewizji jest Holownia. No i, no i mówię, dobra, jak będę na depo, no to się będę pytał na, na Rossmannie tam, który to ten kierowca, bo tam ma, mamy razem nockę, nie? Jedziemy razem w trasę. No i oczywiście poznałem pana, pa, pa, pana Hołownię. No już tam załadowaliśmy się, bo się ładowało w Rossmannach e, i on mówi, e, ja, ja oczywiście go pytam, słuchaj, bo tak jest, to, to nazwisko jest, e, no to mówię, bardzo rzadkie to nazwisko jest, nie? Takie, e, to nie jest czasem twój brat jakiś albo jakiś kuzyn? Tak, jest. Ten z telewizji, nie? A, no to fajnie, o kurczę, no to miło, miło. Bardzo się cieszę, bo e, poz, po, poznam e, nie, brata kogoś, kogoś sławnego, nie? A więc pierwszą rzeczą, jaką e, dał mi do, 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 do odczucia, to że ja to jestem gorszy. Ogólnie to ty, jest, ty to jesteś śmieciem, ty jesteś nikim. E, może nie do, do końca, ale po prostu wiecie, w, w swoich odpowiedziach na takiej zasadzie, że no po prostu ja no, byłem zainteresowany, no bo to ciekawe, tak, że wiesz, po, poznałem paru aktorów w życiu poprzez to, że tańczyłem <clears throat> tam w dwóch zespołach w życiu, to poznałem aktorek parę, ale no tutaj była sytuacja taka, że no przedstawił się i rzeczywiście był bardzo podobny do Hołowni, więc e, e, rzeczywiście to jest chyba jego brat, no ale nie mam na sto procent pewności. Natomiast jeśli jest, a pod, podobieństwo e, <laughs> Po zachowaniu pana marszałka i jakby gwiazdy T V N-u um, obejrzałem jakby z dziesięć piętnaście um, jakichś tam filmów, e, jak, jak oceniają ludzie Szymo-, Szymona Hołownię. Więc można powiedzieć, że pasuje tutaj idealnie, że to był jego brat, że to nie był jakiś gościu, który przypadkowo ma na nazwisko Hołownia i sobie tam uzurpuje, że o, no, no ja to tam w ogóle nie wiadomo co jestem, nie? E, z drugiej strony jego bezczelność i chamstwo e, spowodowało, że rzeczywiście pomyślałem sobie, że, że pewnie dlatego, że jest takim chamem, to, to go w, w, tą, w telewizję go nie wciągną, nie? Bo brat go nie wciągnie, bo, bo się go pewnie będzie wstydził, nie? No i słuchajcie, do, pierwsza akcja, do jakiej dochodzi, e, to podczepiamy dyszel. W Rossmannach jeździ się zestawem tak zwanym e, i to często jest tak, że przy, e, przyczepa jest z osią, ośką skrętną. No to jest, słuchajcie, bardzo, pamiętam, ciężki, ciężki temat dla kierowców, którzy, którzy się po prostu tym, tym muszą zaparkować gdzieś tam, wycofać, nie? To, to nie jest, to nie jest lekka sprawa, żeby tym cofać, bo wiecie, to kto, jak ktoś jest rolnikiem, to na pewno to bardzo dobrze potrafi, od małego to ro, robi i jeździ. Natomiast e, często właśnie jak ta ośka była skrętna, to, to słuchajcie, naprawdę ciężko się to parkowało i ja pamiętam, nie jeden kierowca płakał. <laughs> To znaczy mówił do siebie cały czas, że, że dobra, tutaj w lewo, teraz w prawo, prawo, tam sobie, wiecie, no. Więc e, ja podczepiałem dyszel, a on cofał. I słuchajcie, zaczął tak szybko cofać, że ja się przestraszyłem. No i kuźwa po prostu ten, ten, ten dyszel przypieprzył tam w jakieś metalowe, metalową część ciężarówki z tyłu. Coś tam do mnie krzyknął przez szybę. No i druga próba. I w drugiej próbie robi to samo. I słuchajcie, wiecie, problemem świadków Jehowy jest po-, nadmierna pokora. Wiecie, ile razy w życiu, przez to, że człowiek jest zbyt grzeczny, że w-, e, dobra, no nie chcę konfliktów i, i mm, już, już w tym momencie powinienem opieprzyć go, że proszę, nie życzę sobie, żebyś się tak do mnie odzywał, bo no, z-, na, z-, że tak powiem, jeba na funty mnie, nie? Coś takiego. <laughs> Em, no ja tam w kie-, w kabinie, w kabinie kierowcy, em, w kabinie kierowcy, Byłem, ja wtedy, ja wtedy nie miałem prawa jazdy, ja, ja się uczyłem wtedy na, na, na ciężarówkę i więc byłem, oni to nazywali konwojentem. Więc wiecie, z góry już jesteś, dla, dla kierowcy zawodowego to już jesteś nikim, kurwa, bo ty nie masz tego, nie masz prawka i tam gówno wiesz o jeżdżeniu, nie? Nieważne, że tam chyba byłem starszy od niego i od, nie wiem, dwudziestu paru lat jeżdżę albo nie wiem. Nie, to, to, to w ogóle nie ma znaczenia, bo może być dziesięciola-, dziesięcioletni kierowca i być dużo lepszym kierowcą ode mnie, czy od ciebie. Tak, ale chodzi o to, że e, chłop e, powiedział pewne słowa. Nie, ja się zapytałem, co ty błędów nie, nie popełniasz, tak? Nie, ja nie popełniam błędów. Jestem zawodowcem, nie popełniam błędów, nie? Wkurzony był na tą sytuację, że to nie, on się chyba musiał śpieszyć, nie wiem, chcia, chcia, chcieliśmy szybciej może skończyć, czy coś, on chciał. Ale tak czy inaczej musieliśmy nockę przespać razem ze sobą, no, no tak to jest, jesteśmy kierowcami zawodowymi, więc musicie to wiedzieć, że e, no właśnie, to jest, to jest taka droga, jaką jechaliśmy, tylko no nie aż tak wąska, bo tutaj widzicie, słyszycie, często w Anglii e, lusterko teraz, e, te, te gałęzie często uderzają, bo jakby teraz jechały jakieś inne samochody, to często jest tak, że no, wolisz się przytulić i porysować to lusterko od, od strony pasażera, gdzie nikt nie siedzi, niż na przykład się zderzyć lusterkiem z drugim tirem, tak, z drugą ciężarówką i czy tam autobusem. E, i poleci to na przykład na ciebie. No i słuchajcie, w pewnym momencie, dobra, mówię, że to jest już kawał, kawał em, buraka i jedziemy dalej taką trasą, słuchajcie, i teraz musicie sobie wyobrazić, e, co robi Holownia. Przed nami jedzie Polonez, stary Polonez z przyczepką. I co on robi? Wkurza się, puszcza migacz. Zobaczcie, podwójna ciągła, rozumiem? Wyobraźcie sobie tutaj, że jedzie przed wami e, gościu, e, tylko dobra, bo to było w Polsce, więc to było po tamtej stronie i on bez migacza, ten Polonez zaczyna skręcać, po czym Szy-, <laughs> Szymon Holownia, po czym pan Holownia włącza migacz i zaczyna wyprzedzać na podwójnej ciągłej, czyli pod górkę, gdzie nie wie, co jest z naprzeciwka, co szybkiego, może za chwileczkę jakiś idiota będzie jechał z naprzeciwka. I co jest najlepsze? Okazuje się, że w tym Polonezie siedzi dziadziunia, taki dziadziunia, który na działeczkę sobie jedzie z tą przyczepką i po prostu no nie włączył migacza. I ten po heblach, słuchajcie, nie? No i co? Nie wiem, nazwijmy go Piotrek Holownia. Co, Piotruś? Nie popełniasz błędów. To było moje pierwsze skarcenie tego, e, tego człowieka. Trudno mi to przechodzi przez gardło, słuchajcie, ale chcę być grzeczny i kulturalny. E, <clears throat> nie mija, nie mija następna godzina jazdy.
Jedziemy taką drogą jak ta, tylko że jeszcze większe zakręty. Słuchajcie, e, on zaczyna ścinać, ścinać zakręty. Słuchajcie, jedziemy z przyczepą, to jest dłuższe niż naczepa. To jest, naprawdę, to jest kawał, kawał długości, nie wiem, e, więcej troszeczkę niż naczepa, więc to naprawdę e, czasami ścina te zakręty. No i słuchajcie, w pewnym momencie, e, o, dokładnie coś takiego, jak ten teraz traktorzysta. Widzicie, to było na milimetry, dosłownie na milimetry, ale w tym momencie on ścina, on wjeżdża na mój pas. E, to znaczy, e, Holownia wjechał na pas, ścinając dru- drugiego innego kierowcy. Jak, jak wiecie, w Polsce, bo tutaj w, w Wielkiej Brytanii nie, nie używamy e, C B Radia, natomiast e, wszyscy w Polsce prawie mają kierowcy. Słuchajcie, jak z, na funty zje, ten kierowca tego <laughs> Hołownię, tutaj, tutaj ja, ja już powiedziałem, no i co, bez komentarza, kolego, bez komentarza. I wiecie, to były takie sytuacje, które zapamiętałem najbardziej, ale to, to, to co chcę powiedzieć, co jest niedobre u świadków Jehowy, to ta nadmierna pokora, bo przez to, że dałem przez pierwsze godziny poznać siebie jako takiego, takiego o, króliczka do przytulenia, o Jezu, nie wiem, misia, nie bij mnie, ojejku, weź, bądź, ja, nie, ja, jak coś, to ja tam ci polecę po piwo albo po rzeczki, bo słuchajcie, skończyło się tak, ta historia, że ja tak gościa zjebałem na funty, że on się trząsł, bo słuchajcie, to było tak, że my skończyliśmy robotę, poszła dalej dyskusja, że e, wiecie, no po prostu jak dwóch samców alfa w kabinie, to w kabinie się pokłóci, no to musicie sobie wyobrażać, co się tam działo. Ja po prostu gościa tak na funty, że powiedziałem jeszcze raz coś zrobić, ci tak stukę, sorry, że tak mówię, ale no tak było, no. Emocje, emocje. Chłopak się tak trząsł w tej kabinie, że ja mówię tak, słuchajcie, no mus, musimy spędzić ze sobą dziewięć godzin. Ja na górze, on na dole. <laughs> Zero, nie odzywał się już przez, nie wiem, dwie godziny. Zaparkowaliśmy na tym, na tym, na tym parkingu tą przyczepą, gdzie naprawdę ciężko jest. Ja nie umiem tym, tym cofać w ogóle. Ale na szczęście się w większości jeździ na, na naczepach na świecie. Ale ten, ale słuchajcie, tak się skończyło, że ja poleciałem, żeby roz, roz, rozładować atmosferę po czteropak i po orzeszki niknaki. <laughs> Pamiętam, że kupiłem mu niknaki, bo się chłopak tak przestraszył, że, że to jest moja cała historia e, jednej nocki e, z panem Hołownią. I na drugi dzień, słuchajcie, dostaję es em es a na godzinę siedemnastą z panem Hołownią. Tam liczmy, że te Hołownią, nie?
Informuję, że odmawiam pracy z panem T. Hołownią. Od, jednocześnie informuję, że nie odmawiam pracy dla firmy Rossmann w dzisiejszym dniu. Dostaję es em es a. Jedziesz z T. Kowalskim o siedemnastej na, na Rossmannie w Łodzi. Słuchajcie, T. Kowalski, e, jak usłyszał tą historię, powiedział: Daniel, ty nie jesteś pierwszy, który podjebał tego gościa. To jest idiota, nikt z nim nie chce, nie chce pracować, to jest po prostu jakiś kosmita, który po prostu nie wiadomo, nie wiadomo co, czy ma coś z, z łbem, czy, czy coś. Dlaczego, słuchajcie, to jest ważne? Dlatego chcę teraz przechodzić do tego, przy, do tego, co powiedziałem na początku. E, to wszystko, co... E, z Szymonem Hołownią miałem jeden kontakt w życiu. E, przez to, że ktoś przekonał mnie do tego, że słuchaj, Daniel, ale on ma zasługi, on jednak tam się w Afryce miał, miał swoje jakieś um, no, charytatywne rzeczy, że dużo zrobił dla dzieci w Afryce, tam bla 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 i takie coś. Spowodowałem, że dobra, nie będę oceniał e, Szymona Hołownię na podstawie jego brata. E, to jest po prostu, wiesz, to, to, nie, to nie jest fair, żeby, żeby oceniać, nie wiem, bo, bo nie wiem, są dwóch bliźniaków, jeden jest pierdzielnięty, a drugi jest zajebistym człowiekiem i, i, i super, nie? Więc dałem Szymonowi Hołownię szansę. No, w dwa tysiące dwudziestym roku na, na prezydenta tam zebrałem szesnaście głosów i jak to się skończyło? Że w momencie, kiedy dowiedziałem się, jakie ma podejście do sprawy em, keczupowania, jak zaczęli, jak zaczął, jak w sumie on, on pokazał wię-, większy, or-, to jest ortodoks, ortodoks, nie? I w tym momencie ja i wielu moich przyjaciół, kolegów, znajomych, znajomych, którzy mieli, da-, dawali mu szansę, <clears throat> że okazało się, że no gościu jest jakby Big Pharma i, i to jest następny z tych wszystkich, co palą na przykład świece chanukowe i tak dalej w Sejmie. Więc uważam, że na tą chwilę ja absolutnie wycofuję się z tego, że ja, ja po prostu zanim w dwudziestym roku stanąłem i mo-, moi znajomi. Jakbym wiedział, jakbym ten research, jakby COVID przyszedł szybciej w życiu, w życiu bym nie zbierał tych głosów i za to, że tak się zachował, jak się zachował, nie? Więc no to jest to, że wycofuję się, tak? Niestety, no tylko krowa nie, nie zmienia poglądów, tak? Jak to się mówi. A ludzie, po, od tego mamy, mamy mózgi i analizujemy innych lub wymyślamy. No to, to jest Anglia, flooded, za, zalana jest ulica, trzeba zwolnić, bo jakbym jechał szybko, to gościu dostaje tak po szybie, że no.
No i tak, to jest cała historia pana Hołowni. Bo jakie jest wasze zdanie na temat te, tego pana? Bo ja chcę mu dać szansę w sensie takim, że ja nikogo nie, nie, ja go skreśliłem, ale z drugiej strony wiecie, no słuchajcie, są jak lekarze potrafili e, głupoty wymyślać. Jeśli porucznik teraz e, z, z w Wojsku Polskim opowiada, jak, jak te skurczybyki przełożeni zachowywali się i teraz e, opisuje sytuację, jak li, żołnierze, nasi polscy żołnierze listy piszą, e, piszą, jaki paraliż. I to nie tydzień po keczupie, tylko od razu, na drugi dzień, w ten sam dzień, sześć godzin później, kilka godzin później, jakie mieli problemy z, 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 ze zdrowiem, przychodzili na jednostkę i, i się z niego śmiali, bo wyglądał jak jakiś, jakaś lalka, bo sam, sam się przyznawał, że jak wyglądał jak lalka.